Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie, a dzisiaj w studiu Radia Ziemi Wieluńskiej gościmy sekretarza gminy Rząśnia, pana Jana Kałużnego. Witam pana.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie sekretarzu, no cóż, w wielu gminach trwają prace, w niektórych już e, przegłosowano uchwały budżetowe na dwa tysiące jedenasty rok. Jak to wygląda w gminie Rząśnia? Bo wiem, że część gmin mówi, że ten rok będzie, jeśli chodzi o inwestycje, zachowawczy.
W naszej gminie jeszcze nie mamy uchwalonego budżetu przez Radę Gminy. No to będzie on uchwalony w lutym zgodnie z ustawą, ponieważ ten termin został przedłużony do końca lutego w tym roku. Prowizorium jest przygotowane, czy budżet zachowawczy no jest budżetem kontynuacji, czyli zostały uwzględnione wszystkie inwestycje, które zostały rozpoczęte w latach poprzednich. No i są też drobne inwestycje przewidziane, które, na którym trzeba w tej chwili przygotowywać dokumentację, aby móc rozpocząć je w roku bieżącym.
W dwa tysiące jedenastym roku podejrzewam, panie sekretarzu, że będziecie chcieli, żeby jak najwięcej słońca było, bo ciekawy projekt realizujecie.
No z pewnością projekt w tej chwili rozstrzygamy postępowanie przetargowe, wyłaniamy wykonawcę i mamy nadzieję, że gdy tylko warunki pogodowe się umożliwią, będziemy pierwsze kolektory instalować na budynkach domów prywatnych i oczywiście to słońce dla nas jest taką jakby nadzieją, że faktycznie ten zaskutkuje to w budżetach mieszkańców, oszczędności będą duże.
Dokładnie, a drodzy Państwo, jak jeśli przyszło, w przyszłą zimę będzie na przykład u Państwa brakować ciepłej wody, to zapraszamy do gospodarstw agroturystycznych do Rząśni, bo tam te słoneczne dachy sprawią, że ta ciepła woda zawsze będzie.
No nie mamy, <laughs> co prawda, gospodarstw agroturystycznych na terenie gminy Rząśnia, ale mieszkańcy na pewno będą zadowoleni.
Pokoje gościnne będą.
Będą oczywiście, <laughs> także.
Jeśli chodzi o te kolektory słoneczne, no to wiadomo, duża inwestycja. No ale my powróćmy do takiego ciekawego tematu, bo wiem, że gmina Rząśnia zdobyła kiedyś tytuł Zdrowa Gmina, no i teraz staracie się kolejny tytuł, ale już nie zorganizowany ten konkurs przez Urząd Marszałkowski, ale przez inną organizację.
Tak, Polskie Towarzystwo Onkologii ogłosiło konkurs też pod taką samą nazwą, tylko oczywiście tylko w odniesieniu do gmin Zdrowa Gmina. I jest to program skierowany do sześciu województw, obejmujący między innymi województwo łódzkie. W ubiegłym roku został przeprowadzony pierwszy taki pilotażowy program na terenie województwa mazowieckiego, a dotyczy on oceny i działań profilaktycznych polegających na wzroście badań profilaktycznych związanych z chorobami nowotworowymi, a chodzi konkretnie o mammografię, o badania ginekologiczne oraz o profilaktykę jelita grubego. I będą tu właśnie oceniane wskaźniki, wzrost ludzi, którzy przebadają się pod kątem wykrywalności tych chorób, o której powiedziałem, jak również działania gminy, które promują profilaktykę przeciwnowotworową, a my taką profilaktykę z środków własnych też prowadzimy, ponieważ finansujemy szczepienia przeciwko rakowi szyjki macicy u dziewcząt w populacji dwanaście trzynastolatek.
To trzeba pochwalić gminę, bo naprawdę profilaktyka, jeśli chodzi o choroby nowotworowe, sami onkolodzy mówią, jest bardzo ważna. No ale ja teraz przeniosę się na inny temat, też związany ze zdrowiem. Mówi się o rejonizacji, jeśli chodzi o karetki pogotowia. Powiat pajęczański wiem, że no sprzeciwia się temu, bo niektórzy mówią po prostu, to głupi pomysł.
Oczywiście bardzo niekorzystne rozwiązania, które zaproponowane zostały w zakresie umieszczenia karetki typu P, czyli podstawowego w Osjakowie, kiedy to zupełnie nie jest racjonalne, racjonalna lokalizacja. Pajęcznie do tej pory taka karetka funkcjonowała i powinna naszym zdaniem też funkcjonować. Pajęczno leży w centrum powiatu i te odległości do każdej z gmin są niewielkie, natomiast z Osjakowa wszędzie jest bardzo daleko i myśmy przyłączyli się jako gmina w postaci pisma podpisanego przez wójta i przewodniczącego Rady Gminy do negatywnej opinii, którą wydało starostwo powiatowe w formie uchwały. Wiem, że wicestarosta te dokumenty z, już złożył na biurku pani wojewody. Mamy nadzieję, że ten projekt zostanie tak zmodyfikowany, że w naszym powiecie pajęczańskim pozostanie również karetka typu P. Karetka typu S, czyli ta ratownicza, została pierwotnie uwzględniona, więc tutaj nie, nie wnioskowaliśmy o zmianę żadną, tylko o tą podstawową.
Panie sekretarzu, trwają ferie zimowe. Ja tak przeglądając stronę internetową gminy Rząśnia, zresztą bogato, bogatą stronę, no i aktualizowaną, co najważniejsze, znalazłem no, ciekawe y, propozycje na ferie dla dzieci, szczególnie dlatego, że włączyły się bardzo czynnie biblioteki i mają taki bogaty program.
Tak, oczywiście bardzo nas też to cieszy jako gmina, która jest organem założycielskim Gminnej Biblioteki Publicznej i, we, i, i nie tylko w bibliotece w tej w Rząśnie, ale również w jej filiach w Broszęcinie, w, w Kodraniu, w Stróży i w Białej są organizowane i prowadzone zajęcia dla dzieci, aby zagospodarować ten wolny czas w czasie ferii. Również pod względem sportowym wszystkie sale gimnastyczne są otwarte, także dzieci mogą również aktywnie grać w piłkę halową, czy, czy w siatkówkę, czy w tenisa. A najbardziej teraz takim spektakularnym <laughs> wydarzeniem sportowym to będzie pierwszy noworoczny turniej o Puchar Wójta w piłce halowej. W sobotę rozpoczęcie turnieju od godziny dziesiątej, zakończenie około siedemnastej. Zgłosiło się szesnaście drużyn i te szesnaście drużyn to są drużyny tylko i wyłącznie z naszej gminy, czyli Zakres jest tutaj uczestnictwa bardzo duży, bo około stu sześćdziesięciu zawodników będzie walczyło o ten najważniejszy puchar. Także zapraszamy serdecznie w, w radiosłuchaczy, którzy akurat w pobliżu Rząśni mieszkają, czy, czy w powiecie, aby mogli również zobaczyć, jak potrafią się młodzi i starsi też bawić, ponieważ są zgłoszone drużyny przez Urząd Gminy, przez Radę Gminy, są oldboye.
Pan będzie grał?
Ja też będę grał w, w, no, w, w, w halówce to akurat chyba wczoraj na wszystkich pozycjach <laughs> bramkarza nie przewiduję, oczywiście.
Jaka pozycja? Ale bramkarza pan nie przewiduje.
I oczywiście jeszcze mało tego, zgłosiły swój udział kobiety i zresztą bardzo wdzięczną, pod bardzo wdzięczną nazwą Ladies, także mam nadzieję, że dżentelmeni też się znajdą.
No to już na pewno warto iść. Ale nie będziecie kopać kobiet.
<laughs> Dlatego powiedziałem, że mam nadzieję, że będą dżentelmeni rywalizować z, z paniami.
Serdecznie Państwa zapraszamy na ten turniej. Panie sekretarzu, no ja wiem, że większość gmin, samorządów ma teraz problem, jeśli chodzi o wynagrodzenia um, nauczycieli. Chodzi o te wyrównania do średnich, bo w wielu gminach te dodatki, jakie przewiduje ustawa, no są niewypłacane w takiej wielkości i teraz przychodzi ból głowy, bo trzeba to wyrównać i to nie są małe pieniądze. Jak to wygląda w przypadku gminy Rząśnia? To jest problem?
Znaczy problem zawsze, jeżeli chodzi o dodatkowe pieniądze, które po prostu nie są przewidziane w trakcie roku budżetowego, to taki problem zawsze jakiś tam się pojawia, ale nie jest to duży problem. W ubiegłym roku tych wyrównań było na kwotę osiemdziesięciu chyba ośmiu tysięcy złotych, w tym roku jest znacznie mniej i dotyczy to przede wszystkim nauczycieli kontraktowych. Nie jest to wina samorządu, tylko regulacji prawnych w zakresie wynagradzania nauczycieli, stąd ten problem się pojawia, ponieważ właśnie nie osiągają najczęściej kontraktowi tych zapisanych w ustawie średnich. Wypłacimy z pewnością, nie jest to duży problem, aczkolwiek też wystąpiło to niedoszacowanie tej średniej, nie uzyska, nie została ona uzyskana.
Wczoraj na antenie naszego radia mówiliśmy o sesji Rady Miasta i Gminy Praszka, na której podejmowano decyzję w sprawie reformy oświaty. Chodzi o likwidację małych szkół wiejskich. Czy takie szkoły też funkcjonują w gminie Rząśnia, gdzie na przykład w jednej klasie uczy się pięć dzieci i to jest na przykład duże obciążenie dla budżetu?
To znaczy na pewno, z pewnością my mamy trzy małe szkółki, to jest szkoła w, w Broszęcinie, w Stróży i w Zielęcinie, ale taka jest wola władz samorządowych, wójta, myślę, że i radnych, że dopóki mieszkańcy sami nie będą chcieli likwidacji tej szkoły, na pewno taka inicjatywa ze strony gminy nie wystąpi. Są z pewnością, jeżeli pod względem ekonomicznym te szkoły przynoszą duże, że tak powiem, dofinansowanie duże trzeba tam po prostu przeznaczyć, ale nie, nie jest to determinujące o tym, aby te szkoły zamykać. Szkoła to dla wsi, nawet ta mała szkoła to również nie tylko edukacja, ale i kultura. To są też miejsca pracy, to są nauczyciele, którzy znają te dzieci, rodzice, dostęp do szkoły, mniejsze Zagrożenie dla dzieci w zakresie wychowań, w systemie wychowawczym, ponieważ wiadomo, w dużej masie, w dużej ilości uczniów w szkole te, te zagrożenia są znacznie większe niż w tych malusieńkich szkołach. Na pewno u nas likwidować szkół nie będziemy, chyba że będzie taka wola rodziców lub faktycznie nie będzie tam już w ogóle dzieci.
Przede wszystkim też dlatego, że to też ośrodki kultury w tych małych miejscowościach.
Oczywiście.
No i też sport. A jeśli chodzi o sport, to jeszcze na koniec przypomnijmy. W sobotę o godzinie dziesiątej co się odbędzie w Rząśni w hali sportowej?
Pierwszy, pierwszy y, turniej o, y, w piłce halowej o Puchar Wójta Gminy Rząśnia. Serdecznie zapraszam.
A zapraszał nasz dzisiejszy gość, sekretarz gminy Rząśnia, pan Jan Kałużny. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.